Siemaneczko, z tej strony Dominik YouTube. Dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta po aktualizacji, nie? Była aktualizacja już jakiś czas temu. Ja wszedłem se na serwer, a tu ktoś był na serwerze. Bo to tak nie było. Kurde, jeszcze zepsute. Co jest? Sygnał nie dociera? Ej, chwila, przecież sygnał tam jest doprowadzony. No to co jest? To jest lekki tłok, nie? No, to powinno... No, ludu! Czy ja mam to rozwalić? Dziwne widzowie. Ja... Coś mi się rozwala. A, w ogóle od dawna mam takiego nowego skina. Zrobiłem y, sam, y, żeby nie było. Muszę ugasić. I chyba pożaru już nie ma. Ale co dziwne, to mi nie działa. No hello. Hej. Nieważne, tym się zajmiemy kiedy indziej. Ja się tym zajmę właściwie kiedy indziej, a i mamy zombie konia. Nie? Ale mamy też... No tak, złe konie. Tutaj grałem sobie. O, mamy kogoś. No, niestety muszę... A, mam tu kogoś jednak. To proszę, żeby działało. No to działa jak trzeba. I to jest za... Dobra, złe. To jednak y, zespawnujmy na przykład... Nie, za to. Weźmy sobie na przykład jajko. Co by tu wybrać? Mi się podobają zombie konie. I mamy... A kurde, łuk zginął. Dobra, jest zombie koń, nie? Mamy strzałę, nie? No i zatruty. Trzy, dwa, jeden. I koń padł. A zachęcam Was do zasubskrybowania, zobaczyć poprzednie odcinki. I to tyle z informacji.
Ej, te tłoki są popsute. Kurde, muszę zmienić coś. Czekajcie. Bo coś mi tu nie gra. Wezmę jeszcze raz lepki tłok zamiast tego. Lepki tłok. No dobra, dwa pistony. A tak. Muszę sobie podlecieć. Jeden, dwa. I teraz powinno działać chyba. Ludu! A jeszcze tych tłoków nie rozwaliłem. No co jest, widzowie? Coś tu jest nie tak. Aha, nie w tą stronę. No cudownie, jeszcze mi zniszczył. Dobra, to niby tak działa, nie? Ale gdyby na przykład tu zniszczyć, to to wysuwa to ludziska. Coś tu jest mega nie halo. Chwila, postawię tu jeszcze raz. Ciach, ciach, ciach. Ej, bo przecież to się nie wyłącza. Ja. A tak. A mam tu dźwignię. Ja. E, dobra, po majster... Dobra, już pięć minut za nami. Ale to nie znaczy, że sobie nie pomajsteruję. O nie, widzowie. Dobra, pora teraz zamontować tu, tu, nie tak. Tu, kurde. Tu się montowało. No jeszcze tu. Dobra, bierzemy i kładziemy tu to. A tu w sumie powinienem zrobić jeszcze kratkę odstępu.
Nieważne, widzowie. Zajmę się tym. Dobra, czyli to powinno być tu. Nie tu, tylko tu. A kurde, tu jeszcze jedna kratka odstępu. Ja. Nieważne, widzowie. Pomyliłem się, każdemu się zdarza. Dobra, teraz robimy redstone. Nie krzesiwem redstone. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze tu redstone. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Bierzemy dźwignię. No i tak powinien działać ten mechanizm, widzowie. No i tu nalejmy sobie, nie wiem. Chwila, jak kto co lubi, kto co chce. Dla każdego znajdzie się coś ciekawego. Oh yeah. Dobra, szukam so... A, w ekwipunku powinienem mieć lawę, nieważne, to zamieniam na tutaj. Wodę se damy. Dobra, na przykład zespawnujemy tutaj sobie takiegoż zwykły, kurde, zwykły szkielet. Jednego nie przebi. I... A, uratujemy teraz tego szkieleta. Widzicie? Ale jego... Dobra. Szkielety zamknięte, widzowie. No i co? Ten mechanizm w końcu działa, czy nie? No i wszystko mi się tu wywala. No! No, widzicie, co się tu odstawia. Uff. A kurde, muszę rozwalić tu.
Dobra, wchodzimy se na dół, otrzymujemy i obsydian. I dobra, widzowie, wpadajcie na kan-, wpadajcie na mój kanał, subskrybujcie i lajkujcie. My się żegnamy z tym kwiatem. Ten kwiat się żegna z życiem. A wezmę sobie coś, kur... co? A wiaderko z wodą jest mi niepotrzebne. Co zrobić, jak się lawy nie ma? Już mówię. Jedyne, co będzie nam potrzebne, to krzesiwo. Już. Dobra, widzowie, bo, bo odcinek jest już bardzo długi. Ja was żegnam. Cześć.